Rozdział 12. Dni grozy. Jak to możliwe, że w takich strasznych czasach nastała wiosna i do tego jest taka piękna? Pisała Rilla w swoim pamiętniku. Kiedy świeci słońce, a na wierzbach nad strumykiem pojawiają się puszyste bazie i ogród staje się coraz ładniejszy, nie mogę uwierzyć, że we Flandrii dzieją się tak potworne rzeczy, a jednak ostatni tydzień był dla nas wszystkich straszny, bo nadeszły wiadomości o walkach pod Yours i bitwie o Landmark i Santa Julien. Nasi żołnierze spisali się świetnie. Francuski generał powiedział, że uratowali sytuację w chwili, gdy Niemcy o mało co nie przerwali linii frontu. Nie czuję jednak dumy, ani radości, ani w ogóle niczego, poza dręczącym mnie niepokojem o Jima, Jerego i pana Granta. Codziennie w gazetach ukazują się listy poległych i są coraz dłuższe. Nie mogę ich czytać, tak się boję, że znajdę tam nazwisko Jima. Zdarzało się już, że ludzie dowiadywali się o śmierci kogoś bliskiego z listy poległych, zanim przyszedł telegram. A co do telefonu, to przez dzień czy dwa po prostu nie chciałam go odbierać, bo myślałam, że nie zniosę tej chwili ciszy pomiędzy moim halo a odpowiedzią. Ta chwila wydawała mi się całą wiecznością, bo bałam się, że usłyszę. Przyszedł telegram dla doktora Blytha. Unikałam więc tego jak mogłam, aż wreszcie wstyd mi się zrobiło, że narażam na to Zuzannę albo mamę i teraz zmuszam się do podnoszenia słuchawki. Ale nie jest mi wcale łatwiej. Gertruda uczy w szkole, czyta wypracowania i poprawia sprawdziany, tak jak zwykle, ale wiem, że myślami jest we Flandrii. Czytam to w jej oczach. Krzysztof także nosi mundur. Ma stopień porucznika. Spodziewam się, że wyślą go za ocean w pełni lata. Tak przynajmniej napisał. Nic więcej nie było w tym liście, chyba myśli tylko o tym. Nie zobaczę go już przed wyjazdem, może nigdy go już nie zobaczę. Czasami zadaję sobie pytanie, czy ten wieczór w latarni czterech wiatrów był tylko snem. Może i był. Wydaje mi się, że to wszystko działo się w jakimś innym świecie, całe lata temu i że wszyscy oprócz mnie dawno już o tym zapomnieli. Walter, Nan i Dai przyjechali wczoraj z Redmond. Kiedy Walter wysiadł z pociągu, Wtorek wybiegł mu na spotkanie, szalejąc z radości. Pewnie myślał, że Jim też zaraz wysiądzie. Po chwili przestał zwracać uwagę na Waltera i jego pieszczoty. Stał, merdając nerwowo ogonem i wyglądając innych podróżnych za plecami Waltera. A mnie aż się serce ścisnęło, bo nie mogłam odpędzić od siebie myśli, że Wtorek może nigdy nie doczekać się powrotu Jima.
Kiedy już wszyscy wysiedli, Wtorek spojrzał na Waltera, polizał go po ręce, jakby chciał powiedzieć: wiem, że to nie twoja wina, że nie przyjechał. Wybacz mi, że jestem rozczarowany. I wrócił do szopy, tym swoim śmiesznym chodem, jakby tylne łapy szły w innym kierunku niż przednie. Staraliśmy się nakłonić go do powrotu. Daj nawet ukucnęła i pocałowała go między ślepia i powiedziała: Wtorek, stary druhu, nie poszedłbyś z nami do domu choć na dzisiejszy wieczór? A Wtorek odpowiedział: naprawdę, bardzo mi przykro, ale nie mogę. Umówiłem się z Jimem, że będę tu na niego czekać, a 8:00 przyjeżdża następny pociąg. Jak to wspaniale, że Walter przyjechał, choć jest równie milczący i smutny jak podczas świąt. Ale będę mu okazywać, jak bardzo go kocham i będę go rozweselać i zmuszę go, żeby znów śmiał się jak niegdyś. Mam wrażenie, że z każdym dniem Walter jest mi droższy. Któregoś wieczoru Zuzanna powiedziała mimochodem, że w Dolinie Tęczy zakwitły już zawilce. Patrzyłam akurat na mamę, zmieniła się na twarzy i wydała z siebie dziwny, zdławiony szloch. Mama jest dzielna i pogodna i trudno się domyślić, co czuje, jednak od czasu do czasu jakiś drobiazg staje się przepełnieniem i wtedy można dostrzec, co skrywa pod swoją maską zawilce, powiedziała. W zeszłym roku Jim przyniósł mi cały bukiet. Wstała i wyszła z pokoju. Miałam ochotę pobiec do Doliny Tęczy i narwać całą narę zawilców, ale wiedziałam, że nie o to jej chodzi. A kiedy Walter dotarł wczoraj do domu, wymknął się na chwilę do doliny i przyniósł mamie wszystkie zawilce, jakie znalazł. Nikt mu nic nie mówił, sam pamiętał, że Jim zawsze zrywał je dla mamy, więc zrobił to za niego. Jaki on jest wrażliwy i dobry. A są i tacy, co przysyłają mu dokuczliwe listy. Jakie to dziwne, że życie toczy się, jakby nic ważnego nie działo się za oceanem, jakby każdy dzień nie mógł przynieść strasznych wieści. Ale jakoś żyjemy. Zuzanna pracuje w ogrodzie, mama sprząta w domu, a my, Młodzieżowy Czerwony Krzyż, organizujemy koncert charytatywny na rzecz Belgów. Ćwiczymy już od miesiąca i mamy same kłopoty i zmartwienia. Miranda Pajer obiecała, że weźmie udział w przedstawieniu, a kiedy już nauczyła się całej roli na pamięć, jej ojciec uderzył pięścią w stół i powiedział, że nie pozwala jej w niczym nam pomagać. Nie mam właściwie pretensji do Mirandy, ale myślę, że mogłaby czasem być bardziej stanowcza.
Gdyby tak ona od czasu do czasu uderzyła pięścią w stół, mogłaby przywołać ojca do porządku, bo w końcu sama prowadzi mu dom. Co by zrobił, gdyby się zbuntowała? Już ja na miejscu Mirandy znalazłabym jakiś sposób, żeby sobie poradzić z wąsatym księżycem. Wzięłabym na niego bata albo bym go ugryzła, gdyby nic innego nie pomogło. Ale Miranda jest potulną, posłuszną córką i nic nie jest w stanie tego zmienić. Nie mogłam znaleźć nikogo na jej miejsce, bo nikomu się ta rola nie podobała, więc w końcu musiałam nauczyć się jej sama. Ola Cook jest w komitecie organizacyjnym koncertu i w każdej najmniejszej sprawie ma odmienne od mojego zdanie. Ale i tak postawiłam na swoim i zaprosiłam panią Channing, żeby przyjechała do nas i zaśpiewała. Śpiewa przepięknie i na pewno przyciągnie takie tłumy, że zarobimy więcej niż trzeba będzie jej zapłacić. Ola Cook uważa, że wystarczą nam miejscowe talenty, a na domiar złego Mini Chloe nie chce teraz śpiewać w chórze w obecności pani Channing, bo ma tremę. A Mini to nasz jedyny dobry alt. Czasami mam tak dosyć, że chciałabym umyć od tego wszystkiego ręce, złoszczę się wtedy i miotam po swoim pokoju, po czym, kiedy już nieco ochłonę, zaczynam wszystko od początku. Teraz strasznie się martwię, bo podobno u Rees panuje koklusz. Wszyscy są okropnie zaziębieni, a pięcioro z rodzeństwa gra ważne role w przedstawieniu. Więc jeśli u wszystkich rozwinie się koklusz, to co ja pocznę? Gra solowa na skrzypcach w wykonaniu Dicka Harrisa miała być jednym z gwoździ naszego programu. Kit Rees występuje niemal w każdej scenie, a trzy najmłodsze dziewczynki przygotowały prześliczny pokaz żonglerki flagami. Całymi tygodniami mozoliłam się, by przygotować się do tego numeru, a teraz wygląda na to, że cały mój trud pójdzie na marne. Dziś Kubusiowi wyrżnął się pierwszy ząbek. Bardzo się z tego ucieszyłam, bo ma już prawie 9 miesięcy. Mary Once dawała mi do zrozumienia, że jest okropnie opóźniony z powodu tych ząbków. Zaczął chodzić na czworakach, ale nie raczkuje, jak większość niemowląt. Łazi sobie po pokoju i nosi w buzi zabawki jak mały piesek. Przynajmniej nikt nie może powiedzieć, że w tym też jest opóźniony, wręcz przeciwnie. Znacznie wyprzedza inne maluchy, bo według Morgana dzieci raczkują zwykle około 10. miesiąca. Jest taki słodki, szkoda by było, gdyby jego własny ojciec miał go nigdy nie zobaczyć. Włoski mu ładnie rosną, a co więcej, wygląda na to, że będą się kręcić.
Pisząc o Kubusiu i o koncercie, zapomniałam przez chwilę o Yours, gazach trujących i listach poległych. Teraz znów te myśli powróciły i to ze zdwojoną siłą. Ach, gdybyśmy mieli pewność, że Jimowi nic się nie stało. Tak mnie kiedyś drażniło, że Jim nazywał mnie pająkiem, a teraz gdyby tak wszedł do domu pogwizdując i zawołał cześć pająk, jak to miał w zwyczaju, to przezwisko wydałoby mi się chyba najpiękniejsze na świecie. Rilla odłożyła pamiętnik i wyszła do ogrodu. Wiosenny wieczór był bardzo piękny. Długa zielona dolina tonęła w mroku, za nią rozciągały się łąki zachodzącego słońca. Zatoka lśniła tu purpurą, ówdzie lazurem, gdzie indziej znów szmaragdowym blaskiem. Wiosenna zieleń niczym mgiełka okryła lasek klonowy. Rilla rozejrzała się zadumana. Kto powiedział, że wiosna jest najradośniejszą porą roku? Ta wiosna niosła ze sobą tyle bólu. Bladoróżowe poranki i gwiazdki kwitnących żonkili i wiatr w starej sośnie. Wszystko przysparzało tylko cierpienia. Czy życie jeszcze kiedykolwiek będzie wolne od strachu? Jakie to szczęście móc znów ujrzeć zmierzch nad wyspą księcia Edwarda, odezwał się Walter, przyłączając się do niej. Już zapomniałem, że morze tutaj jest takie niebieskie, drogi takie czerwone, a leśne zakątki takie dzikie i tajemnicze. Tak, tu nadal mieszkają leśne duszki. Założę się, że pod liśćmi fiołków w Dolinie Tęczy znalazłbym ich całe krocie. Rilla poczuła się nagle szczęśliwa. Nareszcie mówił jak Walter z dawnych, dobrych czasów. Miała nadzieję, że zapomniał o tym, co go tak dręczyło. I czyż niebo nad Doliną Tęczy nie jest takie błękitne? Powiedziała, wczuwając się w jego nastrój. Błękitne, błękitne, trzeba by powtórzyć błękitne 100 razy, żeby w pełni wyrazić, jakie jest błękitne. Obok nich przeszła Zuzanna z głową obwiązaną szalem i rękami pełnymi narzędzi ogrodniczych, przyczajony w krzakach. Tawuły doktorek ukradkiem śledził jej ruchy. Błękitne czy nie? Powiedziała Zuzanna, ten kot od rana jest panem Hajdem, więc pewnie w nocy będzie padać. Zresztą cały dzień rwie mnie z tego powodu w ręce. Może i będzie padać, ale nie przejmuj się, Zuzanno. Pomyśl lepiej o fiołkach, zawołał Walter wesoło. Trochę zbyt wesoło, stwierdziła Rilla. Zuzanna wzięła to za brak współczucia. No wiesz, Walterze kochany, nie wiem, jak mam to rozumieć. Pomyśl o fiołkach, odparła chłodno. Reumatyzm to nie jest nic do śmiechu, o czym się może kiedyś sam przekonasz. Nie uważam się za kogoś, kto stale narzeka na swoje bóle i dolegliwości, zwłaszcza teraz, kiedy są inne powody do zmartwień. Reumatyzm nie jest niczym przyjemnym, Ale już ja dobrze wiem, że nie można go porównywać do trujących gazów Niemców. Och, na miłość boską, nie! Krzyknął Walter. Odwrócił się i wszedł do domu. Zuzanna pokręciła głową z dezaprobatą. Takie wybuchy bardzo się jej nie podobały. Mam nadzieję, że przy matce nie będzie się tak odzywał, mruknęła. Rilla stała wśród pączków żonkili ze łzami w oczach. Urok wieczoru prysnął. Miała żal do Zuzanny, która swymi słowami sprawiła ból Walterowi. A co z Jimem? Czy zginął od gazu, czy skonał w męczarni? Nie mogę już znieść tej niepewności, powiedziała z rozpaczą. Znosiła ją jednak podobnie jak inni. Jeszcze przez cały następny tydzień. Wreszcie przyszedł list od Jima, był cały i zdrowy. Wyszedłem z tego, tato, nie wiem, jak nam się to udało. Przeczytacie o wszystkim w gazetach, nie mogę o tym pisać. Niemcom jednak nie udało się przebić i nigdy się nie uda. Jerry raz stracił przytomność po wybuchu granatu, ale to był tylko szok. Doszedł po kilku dniach, Grant także przeżył. Nan dostała list od Jerry'ego. Odzyskałem przytomność o świcie, pisał. Nie wiedziałem, co się stało, ale myślałem, że to już koniec. Byłem zupełnie sam i tak się bałem, tak się strasznie bałem. Wokół mnie na tym wstrętnym, szarym, błotnistym polu leżało pełno trupów. Okropnie chciało mi się pić, myślałem o Davidzie i wodzie betlejemskiej i o starym źródełku pod klonami w Dolinie Tęczy. Wydawało mi się, że widzę je przed sobą i że widzę ciebie roześmianą po drugiej stronie. Pomyślałem, że ze mną koniec i było mi wszystko jedno, naprawdę wszystko jedno. Bałem się tylko jak dziecko tej samotności i tych trupów dookoła i nie mogłem uwierzyć, że to przytrafiło się mnie. Potem znaleziono mnie i zabrano z pola walki. Wkrótce okazało się, że właściwie nic mi nie dolega. Jutro wracam do okopów. Potrzebny jest każdy człowiek. Śmiech zniknął z powierzchni świata, stwierdziła Faye Meredith, która przyszła do Złotego Brzegu opowiedzieć o listach, które dostała. Pamiętam, jak kiedyś powiedziałam pani Taylor, że ten świat jest światem śmiechu. Teraz już tak nie myślę. Teraz jest światem krzyku udręki, powiedziała Gertruda Olivier. Musimy wykrzesać z siebie choćby odrobinę śmiechu, dziewczęta, powiedziała pani Blythe. Czasami szczery śmiech jest równie dobry jak modlitwa, czasami, dodała cicho. Przez ostatnie 3 tygodnie bardzo trudno było jej zmusić się do śmiechu, jej Ani Blythe, której śmiech zawsze Zawsze przychodził tak łatwo, a szczególnie bolało ją to, że Rilla też rzadko się teraz śmiała. Rilla, o której myślała zawsze, że śmieje się zbyt wiele. Czy cała młodość tego dziecka będzie tak ponura? Ale na jaką dzielną, bystrą, dojrzałą pannę wyrastała. Jak cierpliwie robiła na drutach, szyła i jak dyplomatycznie postępowała z niezdecydowaną młodzieżą w Czerwonym Krzyżu. I tak wspaniale radziła sobie z Kubusiem. Nie zajmowałaby się tym dzieckiem lepiej, gdyby odchowała już ponad tuzin innych. Kochana pani doktorowo, wyznała z powagą Zuzanna. A nie spodziewałam się po niej zbyt wiele tego dnia, kiedy przyjechała tutaj z tą wazą.